Hejka kochani, zapraszam Was dzisiaj na test kosmetyków, głównie Eveline, bowiem mamy tutaj krem C C, nową paletkę neonową, także to głównie mam zamiar dzisiaj przetestować i pokazać Wam, jak na twarzy się spisuje, plus oczywiście jakieś tam inne nowinki, które ostatnio kupiłam. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wypadnie, zapraszam do oglądania. Tak jak we wstępie wspomniałam, najpierw będziemy sobie testować nowość od Eveline. Dorwałam w Hebe za szesnaście złotych, w cenie regularnej kosztuje dwadzieścia siedem około. I jest to C C Cream. Ja go wzięłam sobie w odcieniu zero jeden Light Beige. Mm, posiada S P F piętnaście i przeczytam Wam może teraz, co obiecuje nam tutaj producent. Magical C C Cream to lekki krem tonujący z mineralnymi pigmentami. Multifunkcyjna formuła kremu minimalizuje widoczność niedoskonałości i wyrównuje koloryt cery. Kwas hialuronowy głęboko nawilża i wygładza skórę. Receptura zawiera również witaminy A oraz C, które intensywnie regenerują i ją rozświetlają. Zawarty w formule organiczny bioaloes wzmacnia działanie nawilżające kosmetyku, pielęgnuje skórę oraz zapewnia jej długotrwałą świeżość i promienny wygląd. Filtry U V, czyli S P F piętnaście, zapewniają ochronę przeciwsłoneczną. Niewielką ilość nanieść na twarz, rozprowadzić za pomocą gąbki do makijażu. A przeważnie napisane jest, żeby rozprowadzać palcami. No ale dobra, może pół twarzy sprawdzimy za pomocą gąbki. Ja sobie nim tutaj wstrząsnę, a pół, ym, za pomocą dłoni. Zapieczętowany. Eveline ma plus. Tak jak Wam mówiłam, ja ten kolor kupiłam tak trochę na gapę, ponieważ nie było testerów, więc zupełnie nie wiem, jaki on będzie. Szczerze powiem. U, on jest w ogóle biały na początku, zobaczcie, czyli on będzie się adaptował do koloru cery, podejrzewam, za momencik. No i co? O, zaczyna zmieniać odcień pomalutku. No i teraz nie jestem pewna, czy on nie będzie za jasny. O, zobaczcie. Mhm. W dotyku taki przyjemny jest całkiem. Mhm. No i tak prezentuje się ta jedynka po rozsmarowaniu. Może być ciekawie, aczkolwiek trochę jestem zdziwiona, bo przeważnie rekomendują, jeżeli jest taki biały krem, który się adaptuje do cery, to przeważnie ciepło go uaktywnia, wiecie, tarcie, ciepło i tak dalej, a tutaj rekomendowana jest gąbeczka, więc tym bardziej chcę to sprawdzić. Trochę mam dzisiaj podbite oczy, co później będę korygować oczywiście. Dobrze, to tak, tak jak wspomniałam, na jedną stronę twarzy zrobimy to łapką, a po drugiej zrobimy gąbeczką. Przy okazji zobaczymy, czy gąbeczka zabierze nam krycie, bo generalnie gąbeczka zawsze troszeczkę zabiera, wiecie jak to jest. No i jedziemy.
Tutaj na twarzy jakby szybciej, widzicie? Nabrał tego koloru. Ja sobie przesmaruję i po oczach, żeby wyrównać całość. No, kolor jednak będzie ok. Nie wiem jak pozostałe. Ciekawa jestem, jaką mają gamę. Tam widziałam chyba, że były cztery te tubki, czyli będą cztery odcienie, ale gdzieś tu Wam napiszę. Krycie jak to krem B B C C ma takie raczej nikłe, że tak powiem. Tutaj mamy cerę z kremem, a tutaj mamy bez. No minimalnie wyrównuje koloryt, ale naprawdę jeżeli chodzi o konkretnie mój przypadek, to minimalnie. No dobra, to teraz po drugiej stronie użyjemy tej gąbeczki. Zobaczymy. Zmoczona gąbka i lecimy. Widzicie, tutaj już dłużej się jakby ten kolor mm, robi taki, jak powinien być. Czyli jest tak, jak myślałam, że kiedy użyjecie ciepła ręki i wmasujecie go w skórę, to jakby szybciej adaptuje się do kolorytu. Bo podobnie nam się działo przy tym... Tam był taki primer z Gosha. Pamiętacie ten test? Gdzieś go Wam tutaj podlinkuję. Podobnie, podobna sytuacja była. No i tak jak myślałam, troszeczkę krycia nam zjadło, bo tutaj to już praktycznie nie widać w ogóle, żeby nam cokolwiek przykryło. A tutaj jednak minimalnie, ale to krycie jest. Więc dołożę sobie jego drugą warstwę. Wykończenie jest mega świetliste, ale tego akurat się spodziewałam. Też jakiegoś mega krycia się też nie spodziewałam, no bo to jest krem C C, który ma wyrównywać koloryt. Zobaczymy potem, czy będzie ciemniał. Ja mam nadzieję, że kiedy wyrównam sobie moje przebarwienia, to będę mogła używać spokojnie takich właśnie kremów i to będzie wystarczało mi na co dzień. No, troszeczkę to krycie się dobudowało. Minimalnie, ale ja jednak zdecydowanie bym go rekomendowała yy, rękami nakładać. W odczuciu jest taki jak krem, czyli fajny, nawilżający, skóra jest mięciutka, wygląda też jak druga skóra, także tutaj okejka. To co, ja się teraz przypudruję, nałożę korektor pod oczy i będziemy przechodzić do palety cieni.
Every time we say goodbye, they all see that it's a 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will.
Przypudrowałam się, zrobiłam brwi, więc teraz wypadałoby sprawdzić, jak sprawa się miewa z paletą cieni. Ja ją dorwałam za złotych szesnaście również, szesnaście z groszami chyba, bo była promocja w Hebe minus ileś tam na Eveline. W każdym razie ogólnie jej cena normalna to jest jakieś dwadzieścia siedem złotych, tak jak i tego kremu. Paleta wygląda tak. No i teraz może po prostu paluchem sprawdzimy, jak wygląda pigmentacja. Najpierw paluchem, a potem na oczach oczywiście. Zobaczcie. I na łapce. I myślę, że zrobimy tak. Nałożę sobie bazę P. Louise, yy, zrobię sobie makijaż, puszczę go w przyspieszeniu i jak już go zrobię, to powiem Wam, jak mi się z tymi kolorami pracowało, żeby nie przedłużać.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. But then you don't. That's how it goes. That's how it goes. Don't wanna know. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get I just wanna be happy, happy tonight.
No i moje drogie, wyszło mi coś takiego. Myślę, że fajnie całkiem. Zrobiłam coś a la cut crease, bo to nie było dokładnie cut crease, właściwie to half cut crease można powiedzieć. Generalnie chodziło mi o to, żeby zrobić sobie podłoże do tego żółtego cienia, żeby z niego wydobyć jak najwięcej. Um, czekajcie, odsunę się troszkę. No i jeżeli chodzi o te cienie, to tak, muszę przyznać, że pigment jest całkiem fajny. Do żółtego mam minimalne zastrzeżenia, jednak da się go nabudować. Jeżeli otrzepiecie pędzelek o opakowanie, to osyp na powiece pod powieką jest praktycznie no, jedną dziesiątą może, minimalny zupełnie, także to też na ich wielki plus. Zachwycona jestem przede wszystkim, jak to zwykle ze mną bywa, fu, yy, tym koralem, tym fioletem, no ogólnie zielony też jest przecudny. Jedynego, którego nie przetestowałam, jest niebieski, bo jakoś mi tutaj no po prostu nie pasował. Na linię wodną nałożyłam sobie kredkę z Pastel Tropics od Magdy Wołosewicz i Lovely. I myślę, że tutaj fajnie współgra. Jeżeli chodzi o ten krem C C, ja mam wrażenie, że na mojej jakże plamistej cerze on praktycznie nie zakrywa nic, powiem Wam szczerze, i z niego jakoś tak za bardzo nie jestem zadowolona. Teraz się jeszcze wykonturujemy, nałożymy rozświetlacz, róż i coś na usta. Bronzer to będzie dzisiaj Ingrid. Zdecydowanie trzeba tutaj koloru dodać przy takich kolorowych oczach. No i nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że dzisiaj, kurczę, ja sobie paciłam, że dzisiaj y, testowałam ten krem C C, bo przy takim makijażu oczu wypadałoby zakryć y, bardziej niedoskonałości, ponieważ przy takich kolorach one jakby też y, są troszeczkę podkreślone, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Zawsze jakieś tam różowe plamki, przebarwienia wychodzą bardziej przy tego typu makijażach. No ale już tego nie cofnę, więc spoko. No, człowiek jak się przybrązowi, to od razu to lepiej wygląda. Niemniej uważam, że do takich cer mniej problematycznych niż moja, bez jakichś takich przebarwień po wypryskach i tak dalej, on będzie fajną opcją do właśnie delikatnego bardzo yy, wyrównania kolorytu. Jednakże uważam, że jeżeli ktoś ma coś więcej do zakrycia, to sto razy lepiej zakryje to na przykład ten yy, podkład kolagenowy z Enough. Bo on ma takie średnie krycie i daje też super mięciutką cerę, świetliste wykończenie i według mnie lepiej wygląda na twarzy niż ten krem C C konkretnie. Tak więc no, ja bym mu tak dała może w moim odczuciu cztery na dziesięć. Z powodu, głównie z powodu tego krycia, bo dla mnie ono jest prawie zerowe.
A nie po to cośkolwiek nakładam na twarz, żeby, żeby się denerwować, nie? Wiecie, o co chodzi? To niektóre kremy B B mają większe krycie, na przykład ten też ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, ten pomarańczowy. A mam jeszcze do przetestowania ze Skin siedemdziesiąt dziewięć ten fioletowy cały czas, mam próbkę. Także będziemy go też za niedługo mm, testować. Myślę, że teraz warto testować kremy B B, no bo zbliża się lato, mamy wiosnę, więc musimy się przerzucić na coś takiego, wiecie, bardziej lekkiego, nie? Znaczy się musimy, no chcemy chyba generalnie tak. Lato temu sprzyja, wiosna też. Dobra, to teraz róż. Jeżeli chodzi o róż, to tutaj mam taką piękną nowość, w której jestem absolutnie zakochana. Zobaczcie, to jest nowy wypiekany... Zobaczcie, to jest nowy wypiekany róż z Catrice i jego kolor prezentuje się następująco. To jest taki rose gold, można powiedzieć. Przepiękny. Bardzo mi się podoba. On jest taki rozświetlający. I teraz potrzebuję jakiś fajny pędzelek. I nakładamy na pucie, jak to Madzia mówi. Jeżeli mi te przebarwienia tak będzie widać na zdjęciach, to będę sobie musiała zmyć ten krem i nałożyć coś innego, kurczę. Bo na zdjęciach to tak kiepsko, jak coś takiego widać. Zobaczcie, jaki on jest ładny, o matko. Tylko trochę oczywiście sobie go nie w to miejsce nałożyłam, bo gadam i gadam zamiast się skupić. Typowa ja, prawda? Dobra, już jest ok. On daje taki delikatny kolor, ale też daje taki ładny glow. Podoba mi się. Naprawdę ładnie to wygląda. No i jakby tego glow było mało, to nałożymy sobie jeszcze dozę rozświetlenia. A jako rozświetlacza użyję sobie znowu tego rozświetlacza z Hean Lumi, bo go też bardzo lubię. I ostatnio jakoś tak wpada w moje ręce częściej. Z tego Lumi z Hean właśnie z tej serii też jest taki ładny róż i to jest też Rose Gold. Podobny do tego właśnie z Catrice, tylko też w takim malutkim opakowaniu. No zobaczcie, no mokra skóra, piękna. A skoro to ma być taki letni, rozświetlony look, to dlaczego nie? Dobra. I co nam zostało? Usta. I wszystko mi tutaj spada, ale to się wytnie zupełnie.
Więc zmywam błyszczyk, zjadam pszczelim, który mi cudnie wygładził usta i muszę wynaleźć jakąś pomadkę, co by pasowała. Dobra, na usta nałożymy taki błyszczyk z tej samej serii z Flormaru co ostatnio. I to jest kolor zero osiem Lacquered, Lacquered, nie wiem jak się to czyta, Red. Ale nałożymy go tylko troszeczkę, bo on po roztarciu jest bardziej malinowy, a to nam będzie pasowało do tego makijażu. Także ja sobie go tyle nałożę, a resztę rozetrę paluchem. Sorry, nie chciałam środkowym. Ale skoro już go używam, no to wiecie. A jeżeli chodzi o błyszczyk, to będzie ten błyszczyk z Action, ten olejek właściwie. I będzie miał taki mokry efekt ust, który też ostatnio uwielbiam. No chyba że ubieram maseczkę, no to wiadomo. To do maseczki się nie sprawdzi, niestety. Tak, no i czas podsumować to wszystko. No tak jak Wam mówiłam, najbardziej zadowolona jestem z cieni, bo jeżeli chodzi o ten krem C C, to to jest zdecydowanie produkt nie dla mnie, nie na tym etapie, na jakim jest teraz moja skóra, czyli widoczne przebarwienia, ponieważ no jego krycie to jest takie no prawie nijakie. I to mi się nie za bardzo podoba. Jeżeli chodzi o wygładzenie, nawilżenie, wygląd na skórze, to spoko, no ale krycie to on ma dwa na dziesięć, więc całościowo ja go oceniam cztery na dziesięć. Powędruję dalej, może komuś się przyda, kto ma taką, wiecie, piękną cerę bez żadnych przebarwień po wypryskach i tak dalej, posłonecznych. No to wtedy tak, ale jeżeli ktoś ma jakiś troszeczkę chociaż większy problem na skórze, to już... Mm-mm. Zobaczymy jeszcze, jak się utrzyma. Jeżeli nie przyjdę do Was wieczorem, bo teraz już jest południe, to napiszę Wam pod filmem, ale postaram się wrócić generalnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o tą paletę, to naprawdę jestem zadowolona. Troszeczkę, tak jak mówię, tak jak mówiłam, miałam zastrzeżenie do tego żółtego, jednak da się go nabudować, więc z żółtym generalnie zawsze jest problem, tak Wam powiem. Z tego, co ja obserwuję w cieniach, które już przerobiłam, to żółty to zawsze jest problem, szczególnie właśnie w macie, bo jeżeli to jest błysk, to pół biedy. Niemniej dało się z niego wycisnąć całkiem sporo, także jestem zadowolona. Przepiękny odcień jest tego zielonego, naprawdę jestem zachwycona. To jest taki leśny, trawiasty, ale jednocześnie nie za jasny i fajnie podkreśla oko, bardzo ładny. Także ogólnie paletka jest jak najbardziej na plus.
Resztę produktów właściwie już znałyśmy, no ja, super, po prostu róż z Catrice jest cudny i będzie się nadawał, nadawał zarówno na poliki, jak i na oczy. No i pewnie starczy na wieki, ponieważ jest wypiekany, także rewela. Kredki od Madzi z Lovely też już znamy i kochamy, przynajmniej ja, na pewno będą w ulubieńcach. Jest to kredka, która fajnie nam jakby wybiela oko, podkreśla, może służyć jako baza, jest zastygająca i wytrzymuje cały dzień. Te kredki to jest czysto istna rewelacja. Mało tego, nie było kredek w takich pastelowych odcieniach, w ogóle w takich kolorach za bardzo, więc szacun. Dobra kochani, no to ja już dzisiaj uciekam, zaraz zrobię Wam zbliżonka jeszcze tego makijażu i mykam robić zdjęcia. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, taki szybki, potrzepany trochę, ale ja dzisiaj jakaś taka jestem właśnie od rana, jakaś taka naładowana energią i ona ze mnie kipi i wiecie jak to jest. No, to buziaki, pa pa.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie.